Eseistyka może wszystko, w każdym razie bardzo wiele. Może odwoływać się do wiedzy potocznej i specjalistycznej. Może czerpać z zasobów własnej erudycji i prywatnej wrażliwości. Może posługiwać się tym magicznym pokrętłem, które ma wmontowane przy klawiaturze, żeby włączać opcje pouczania, zabawiania, wzruszania albo zadziwiania. Sama musi zdecydować, czy chce z tej swobody korzystać, a szeroki wachlarz możliwości nie chroni jej bynajmniej przed surowym osądem czytelników. Bo czy wolno rzetelnie udokumentowane fakty przeplatać błyskami wyobraźni? Czy wolno z rozmachem sięgać do świadectw z innych czasów i miejsc, żeby naświetlić coś, co zdarzyło się tutaj niedawno? Czy wolno bez skrępowania posługiwać się argumentami wziętymi z czyjegoś snu? Wolno malować cudzy wizerunek pędzelkiem własnych fascynacji? Okazuje się, że wolno i że rezultat będzie znakomity. W książce, o której tak właśnie mówimy, że jest znakomita, autor łączy wielką dociekliwość, badawczą uważność i cierpliwość z poetyckim urzeczeniem. Erudycję, jak sam powiada, zasłuchaniem się w słowa innego poety. Nagrodę w kategorii eseju przyznaliśmy Piotrowi Matywieckiemu za dzieło Poety o poecie. Za twarz Tuwima, która prawdziwie i w pełni objawia oblicze poezji.
Prosimy laureata. Pan Piotr Matywiecki.
Tu jest jeszcze kwiatek.
Drodzy Państwo, bardzo panu prezydentowi, jury, wszystkim Państwu dziękuję. Mam takie poczucie, że trzeba jednak wielkiej naiwności, żeby napisać taki rodzaj książki, która miesza naprawdę wszystko. Miesza twórczość z biografią, biografię z twórczością, wbrew wszelkim metodologiom. I za to, że zechcieliście Państwo tę naiwność usprawiedliwić. Bardzo serdecznie dziękuję. No i nie ukrywam, że największą miałbym satysfakcję, gdyby ta moja książka przyczyniła się do powrotu Juliana Tuwima w świadomości czytelników. Bardzo serdecznie dziękuję.
Zapraszamy pana. Prosimy na kanapkę.